Czemu mnie pan tu przyprowadził?
Szefie, to jest świątynia.
Co się dzieje? Czyja? Kogo?
Musisz sam tam wejść. Siły nadprzyrodzone mi tak mówią.
Nie wiem, czy dam radę. Ja naprawdę nie wiem, czy dam radę.
Musisz spróbować. Spróbuj.
Nie mogę przejść, jest jakaś bariera.
Zgrzeszyłem. Podwałem niewinnego człowieka.
A, dobra.
Zgrzeszyłem.
Kurde.
Podwałem niewinnego człowieka, a później chciałem za niego okup.
Naprawdę. Nie mogę.
Obiecuję, że już więcej tego nie zrobię. Zachowałem się nieodpowiedzialnie i głupio. Przedawkowałem narkotyki i myślałem, że jest coś więcej. Postawiłem sobie innego Boga obok ciebie. Wybacz, proszę ojcze.
No.
Obiecuję, że już więcej tego nie zrobię. Będę wierzył tylko w ciebie. I odstawię na bok narkotyki. Obiecuję. Amen.
Boże.
Amen.
Przyszła pora na mnie. Mimo iż nieraz pokazywałeś mi, że istniejesz, ja dalej wątpiłem w to, że jesteś. Dzisiaj przekonałem się w 100%, że byłeś przy mnie.
Nie mogę.
Tak, to ty uratowałeś nas od tego zła wszelkiego. I to dzięki tobie jestem teraz wolny. Jestem teraz wolnym człowiekiem. Spróbuję znaleźć normalną pracę. Wyżywić całą moją rodzinę. A potem pójść do ciebie, spotkać cię i przytulić. Jako ja, twój syn, Fatih. Amen.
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 Wydaje mi się, że
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech
Bogu niech będą
Bogu niech będą
będą
dzięki.
dzięki.
dzięki. Dziękujemy.
Snagor,
Co tam, szefie?
jak się wychodzi z kościoła?
A, zapomniałem.
Można czapki do kościoła. Panie Motherfucker i panie Snagor i panie Miki, Milk. Jak mogliście bezcześcić święte miejsce?
Muszę się zespowiadać.
Panie Motherfucker, przepraszam.
Słuchajmy, to będzie bardzo ciekawe.
Dalej nie ściągnęliście państwo czapek. Czy to już?
Czy grzechy są odpuszczone?
Tak?
Proszę nie płakać.
Nie mogę rozmawiać.
Widzi pan, jaki Bóg jest miłosierny. Fatih leży krzyżem, bo stwierdził, że ma jeszcze więcej grzechów.
Boże, przyjmij mnie do siebie. Co ja narobiłem? Amen.
Chcę, żeby... Fatih, jestem z ciebie dumny. Szefie, jestem dumny z pana. Naprawdę.
Dziękuję ci, podwładny.
Panie motherfucker. I to jest...
Panie Fatih Snagor, Panie Fatih Snagor, proszę wystąpić przed ołtarz.
Dobrze, już. Chodź, szefie.
Panie Boże, oświeć nas. Pokaż nam znak, że istniejesz. Pokaż nam znak.
O kurwa. Boże!
Widzicie? Bóg istnieje.
Widziałem Boga. Boże.
To był znak.
To twarzyczka.
To był znak.
Widzę twarz. Widzę twarz w tym błysku. Boże.
Powiedz, co w niej widzisz?
Co widzisz, szefie? Co widzisz, szefie?
Wszystko. To niebo i ziemię. Czyściec, wszystkie dusze, które straciły na tą ziemię, a potem ją opuściły. Wszystkie wybawione od zła wszelkiego, które na wieki będą przed obliczem Pana Cabaoth. Amen. Wyjdźmy już z tego świętego miejsca.
Tak, wyjdźmy, wyjdźmy.
Czemu ja cały czas biegam, jak ja mam włączyć chód? Proszę nade mną, tak mnie stać.
Boże, dziękuję ci, że odkupiłeś moje grzechy.
Ja ci pomogę wstać.